No z tego, co słyszałem, to frekwencja jest bardzo dobra. Ja się obawiałem, szczerze powiem, to jest nowe miejsce dla mnie, zawsze te pierwsze edycje są takie dla mnie jako organizatora, dyrektora festiwalu, są takie bardzo stresujące, nieprzespane noce, dużo pracy. Ja powiem szczerze, przyznam się szczerze, że śpię godzinę, dwie dziennie, przygotowując to wszystko, co ma być. To jest kontakt przede wszystkim z mediami. Zapewne Państwo już wiecie, o tym wcześniej wspominałem, że już pierwszego dnia będziemy mieli mnóstwo wejść na żywo w telewizjach ogólnopolskich również, także telewizje będą tutaj rozstawione już od samego rana. Jest to na pewno wielkie wydarzenie. Poprosiłem, wcześniej też o tym wspominałem, ale powiem to raz jeszcze, poprosiłem o wsparcie pana ministra spraw zagranicznych Grzegorza Schetynę, ponieważ chcemy, żeby od przyszłego roku Festiwal Reżyserii Filmowej był wydarzeniem międzynarodowym. Chcemy zapraszać najlepsze gwiazdy reżyserii filmowej, ale nie tylko, również i aktorów do przyjeżdżania tutaj. Mam nadzieję, że to nie będzie pierwsza i ostatnia edycja w Jeleniej Górze i mam nadzieję, że będą w przyszłym roku już przyjeżdżać tutaj gwiazdy również klasy międzynarodowej, światowej. To jest właśnie kryształowy dzik. Ten dzik zostanie na uroczystej gali otwierającej 8. Festiwal Reżyserii Filmowej w Jeleniej Górze, po raz pierwszy w Jeleniej Górze. Ten właśnie kryształowy dzik zostanie wręczony pani Beacie Tyszkiewicz za twórczą współpracę aktora z reżyserem. To jest już szósta taka nagroda. W poprzednich edycjach otrzymali ją m.in. Janusz Gajos, Jan Nowicki, Katarzyna Figura, Małgorzata Kożuchowska. Także Beata dołączy do grona tych takich zacnych aktorów, no, wybitnych aktorów.
Wejściówki na wszystkie filmy dostępne są w kasie biletowej Jeleniogórskiego Centrum Kultury przy ulicy Bankowej w godzinach od 13 do 18. Serdecznie zapraszamy. Na niektóre filmy niestety już wejściówek nie ma. Jest to bodajże film Obywatel pana Stuhra. Natomiast na pozostałe jeszcze są, dlatego wszystkich zainteresowanych uczestniczeniem w festiwalu serdecznie zapraszamy. Trzeba się troszeczkę pospieszyć, bo tych wejściówek naprawdę za chwilę zabraknie.
11 czerwca w czwartek nietypowo, ale zapraszamy wszystkich na galę finałową. Myślę, że wtedy dowiemy się, kto jest laureatem głównej nagrody. No i zapraszamy na występ artystyczny, wspaniałe piosenki w wykonaniu Mariusza Kiliana, 20 najśmieszniejszych piosenek na świecie, więc ja już zaczynam się cieszyć. No i myślę, że jak 20, no to no co, 20 minut? Nie więcej. Ja myślę, że tak z 60 minut jak nic śmiechu, więc drodzy Państwo, zrywamy boki, cieszymy oko filmowymi nagrodami 11 czerwca o 19:30 w Teatrze Norwida.